Pinkie, gotowe już te przekąski? Nie! Jeszcze robię guacamole!
Jedyne to położyć materiał z cekinami.
Przepraszam za złe wieści, ale podwórze jest pełne łabędzi, które czekają, żeby wejść.
A jeszcze nic nie jest gotowe!
Jak Celestia i Luna mogą same rządzić królestwem i urządzać taką galę?
Och, zabawne.
A co tu konkretnie jest zabawne?
Księżniczki nigdy same nie zajmują się organizacją uroczystości.
Naprawdę?
Oczywiście, że nie. Od tego mają komitet planowania gali. Ta ilość pracy wymaga wielu kopyt. Czy to cekiny?
Brak kultury.
Uuu, nowy plan, dziewczyny! Będziemy rozdzielać zadania!
Ty, pomóż przy jedzeniu!
Przynieś kryształy i purpurową satynę!
Powiedz kucykom przy bramie, że uroczystość będzie lekko opóźniona. Jeśli to nie będzie dla ciebie kłopot.
Ugh, kogo poprosić o sprzątnięcie tego śmietnika? Ja mam pomocnika! A więc to tak się rządzi Equestrią.
Życie jest o wiele spokojniejsze bez mojej siostry rządzisi.
No i komu potrzebna ponura, wiecznie niezadowolona siostra?
Dlaczego, księżniczko, nie użyłaś kremu z filtrem?
Jest coś takiego? Ech. Celestia by mnie ostrzegła, gdyby tu była.
To mają być dwa zakręty w prawo czy dwa zakręty w lewo? Luna ma lepszy zmysł orientacji. I umie płoszyć dzikie kury. O! Myślałam, że wejście na Flimenjaro jest na mojej liście.
Nie naśladuję cię. Chciałam zobaczyć wschód słońca.
A ja zachód księżyca. To jak ci upłynął dzisiejszy dzień?
O, wspaniale. Fantastycznie. Naprawdę, super.
Tak, mnie też.
Chodź ze mną, jeśli chcesz. No wiesz, jeśli chcesz.
O, cóż, i tak idziemy w jedną stronę.
Tu jest niesamowicie pięknie. W słońcu widok musi być cudowny.
Ta noc jest naprawdę szczególna. Szczęśliwa gwiazda!
Pokazałaś mi je, kiedy byłam malutka.
<laughs> Mam nadzieję, że nie byłam wtedy rządzisią.
Przebywanie z siostrą cały czas jest trudne, ale bycie bez niej jest jeszcze gorsze.
Dobrze to wiem. Ale nie zamieniłabym cię na żadną z przygód na mojej liście.
Nawet na park linowy?
Nawet na park linowy.
Przepraszam za to, co powiedziałam wcześniej, ale czasami jest mi niełatwo być młodszą siostrą.
Wierz mi, rola starszej siostry też ma liczne minusy. Proszę, wybacz mi.
<gasps> Słońce i księżyc razem? W tym samym czasie?
Ten widok coś mi przypomina. Myślisz, że Twilight może mieć kłopoty z amuletem?
Lepiej chodźmy jej pomóc.
Okej, chyba już wiem. Sunburst powiedział, żeby zresetować amulet Sym. Przekręcić śrubkę? Nie więcej niż pół obrotu.
Czy ktoś ma taśmę klejącą?